Ja siemanko, z tej strony Kacper. Witam was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zagramy trzy rundki w milionerach i spróbujemy y, i zobaczymy, czy Tomek akurat będzie na basach. No i jeśli będzie, no to z nim zagramy. Zacznijmy od gry w milionerach. Będę jednocześnie i zawodnikiem, i Hubertem Urbańskim, bo będę sam sobie czytał pytania. Uff, ładuję. Nowa gra. Kraj o największej liczbie mieszkańców to Chiny, Francja, Rosja, Hiszpania. A. No Rosja jest największa, no to chyba... Co? Wy, wy to widzieliście? Seria telewizyjna z udziałem publiczności albo nagrywa, albo nagranym śmiechem to... No jeszcze co? Nie mogę tak łatwo się bawić. Jak nazywa się, się starsza siostra kreskówka? To ja nie wiem. Według mnie A. <laughs> To jest śmieszne, nie? Bo nic z tego nie wiem. Który z kamieni nie należy do szlachetnych lub nefrytu. Czekaj. Szmar. Nie, nie, kurczę, nie to miałem zaznaczyć. Palec mi niechcący zjechał tam. Kurczę, pecha mnie, niechcący mi tam palec zjechał. Wiecie co? Jeszcze już wytrzymam to. To ja tam spróbuję. Pyszne owoce, rośliny, rodzinne, grinowate lub synon. O Boże, nie wiem. D. A Boże, po co ja to klikałem? Ja nie chciałem. Już znałem nawet do odpowiedzi. Mówiłem, że przyszła kryska na. No więc co ja nie wiem. No B. Ej, ja żyję z kół ratunkowych. Dzień Świętego Patryka obchodzony jest. O Boże. A pół na pół? Niemczech Irlandii. Uff. Która z odpowiedzi przedstawia poprawny zapis znanej marki maszynek do golenia? Która z odpowiedzi przedstawia poprawny zapis znanej marki Gillette? Kurczę, nie jestem pewien. Nie zamienię. Kurczę. Waham się pomiędzy... Co? Nie chciałem zamienić.
A tego to ja w ogóle nie jestem pewien. Będę strzelał. A wiecie co? Miały być trzy rundki i były. Wychodzimy stąd, ta gra mnie zdenerwowała mocno. I na sam początek może jeszcze sobie ściszymy te dźwięki, bo to jest za głośno mnie tutaj słychać u mnie w telefonie. Więc ustawienia. Jeśli chcecie, to następnym razem nagram poradnik dla youtuberów, dla początkujących, jak, jak się nagrywa, no wiecie, ekran. Sam musiałem sięgnąć po poradnik i nagram własny. Okej. Okay. O, działaj. Yy, co jest? Lag mam. Nie no, lag. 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 To jak na serio telefon? Ok. Działasz. Teraz wejdziemy w Brawl Stars, zobaczymy, czy jest Tomek. Albo Sandy może jest. Albo tamten brat, brat Tomka. Albo jakiś chłopak z klubu. No fajnie było, gdyby był jakiś chłopak z klubu. Dość długo mi się to ładowuje. E, ładuję w ogóle. Co jest? Co jest? Ej, to mi się nagrywa? Słuchajcie, czy to mi się nagrywa? Nie wiem. Och, coś jest nie tak jakby. Okej, nagrywa się, tak? Okej, bo coś przez chwilkę było nie tak. Więc nagrywamy. Telefon mi się włączył, coś było nie tak. Sub L S L. Tradycyjnie. So written. Pokażę może wam jeszcze to kod, którym będziecie mogli wspierać twórcę. Jeden klub, co? No bo słuchajcie. Nie! Na serio? Na serio? Żadnego znajomego? Kurczę. A z Tomkiem bym zagrał. Ja lubię z Tomkiem grać. Nagrywam.
A no, no, nie chcę wyjść. Nie kurczę. No ale dobra, no to zagramy kimś jedną rundkę. E, a po co mi tutaj wyszło? No pa, Frank Zadymiarz i jego skin. No co mamy jeszcze? Skiny. Ja lubię skiny, ale nie mam klejnotów. Go wybieramy, co? Mm, zagramy sobie. Yo ho ho! Okej, zagramy Lionem. Jedna rundka i wychodzimy zaraz. Tak? sześć i pięćdziesiąt. No, zawsze mam około pięć sześć minut. Przyda się. Kurczę, że ja nie mam tej odznaki, to ja nie rozumiem. Nagrywam! Okej. Nie, to zaraz ją zabiję. Kurczę, gdzie on? Gdzie ta łza? Nie, no zaraz ją jeszcze. Ofi, ofi, sens. Nie, no wiedziałem, że ją zaraz zabiję. Dobra, grunt, że mnie jeszcze nie zabili. Tego dobrego, z tego wszystkiego złego. Następnym razem może nagram Hot Wheels. Nie wiem, co będziecie chcieli. Może utworzę playlistę jakichś przyborów. Nie wiem. Na razie to nie moi rodzice mnie nie obserwują. Okej, okay, nie oglądam. A ten już ma dwadzieścia siedem mocniej. <laughs> Jak ja lubię tego ultra. Dalej jest najlepszy. On z ucieczki się nadaje. O, o kurczę. Jak mi się to udało. Okej, okay, imię. Oza. Oza twoje imię. Okej. Neuza man. Tak jest.
Nagrywam. Dobrze, moi, dobrze, moi widzowie, ja już kończę ten odcinek, bo dzisiaj się za bardzo rozgadali, więc do widzenia, żegnam, miłego dnia.
Idź sobie tam do facetów.
Mama!
Po odcinku nagrywasz?
Kurczę, co jest nie tak?